Siemano wszystkim. No, chwila prawdy teraz będzie, ale zanim to wam powiem szybciutko, że te warzywa z firmy Hortex, akurat te z ziołami i papryką, tutaj macie ziemniaki, cukinie i tak dalej, są najlepszymi, przynajmniej według mnie, warzywami z tej firmy. Są też takie z jakimś tam tymiankiem i bazylią, ale one nie są takie dobre. Są też jakieś tam z brokułem, tam jest oregano, też to nie jest za ciekawe. To mi najlepiej pasuje, najlepiej smakuje, ale nie dlatego to nagrywam, tylko dlatego, że właśnie w tych warzywach zauważyłem, że są po dwie saszetki z przyprawą. I właśnie niestety nie zawsze. Dlatego też zobaczmy, czy tym razem będą to dwie saszety. Momentos, nawet nie wiem, jak tego otworzyć. W mordę jeża. O, dobra. Lecim. Lecim na Szczecin. Czekajcie. Ja se patelnię muszę odpalić. A nie, ty odpaliłem. Dobra. Już była odpalona. Momentos, momentos. Wariackie papiery. Wrzucamy to. Warzywa mrożone na patelkę. O. Boże. Moment, moment. Ty, jedna jest. Co jest w mordę jeża? Co jest w mordę kopanego jeża? Dobra. Widocznie to jest błąd produkcyjny, że czasem są dwie saszety. Tak jak kiedyś było w Pokemonach. Otwierało się lejsy i tam kilka kapsli było. A, no cóż, ale jest, dobra, ważne, że jest ta jedna. Polecam. Pozdro.